Chińczycy to jest oczywiście bardzo ambitny, zaradny i pracowity naród i przez wiele lat kombinowali, jakby odwrócić te bieguny w motoryzacji, bo zwłaszcza z ich perspektywy, z perspektywy kraju zmotoryzowanego przez Volkswagena, trudno nie zauważyć, że Niemcy, którzy de facto wynaleźli samochód, odcinają od niego kupony od stu lat i na tym opierają swoją gospodarkę. I wiecie, kto im pomógł? Na moje oko zrobił to Elon Musk. Ale tu syf. Cześć moi kochani, dzisiaj mam dla Was odcinek statystyczno-geopolityczny. Modne słowo, postanowiłem podzielić się z Wami moją własną, prywatną perspektywą, jak widzę to, co aktualnie dzieje się w motoryzacji w kontekście Chin i w kontekście też samochodów elektrycznych. Mówiłem o tym wszystkim parę razy, natomiast wiem, że jest wielu nowych widzów na kanale i chciałbym, żebyśmy mieli przepracowaną razem wspólnie pewną pracę u podstaw, bo wszyscy, niezależnie od tego, kim jesteśmy, jesteśmy skażeni tym, że patrzymy na wszystko dookoła tylko i wyłącznie z własnej perspektywy, a ta bardzo często kończy się na czubku własnego nosa i to nie jest żaden przytyk, wszyscy tak mamy, to jest naturalne, ale żeby rozumieć pewne procesy zachodzące w motoryzacji, warto jest mieć jednak szerszy, ogólnoświatowy pogląd na sprawy. Na początek serdeczne podziękowania dla Was za to, że jesteście, wspieracie mój kanał subskrypcjami, łapkami w górę, komentarzami. Sami najlepiej wiecie, jak karmić te algorytmy. I oczywiście serdeczne podziękowania dla partnerów kanału, czyli polskiej firmy PRODIG-TECH, produkującej w Polsce polskie mierniki grubości powłoki lakieru. Oczywiście link na dole, serdecznie polecam, wiele lat stosuję. I polskiej firmy AUTO D N A, dzięki której bez wychodzenia z domu możecie sprawdzić sobie historię samochodu używanego. Bardzo ważna sprawa, zwłaszcza teraz, gdy mamy wzmożoną emigrację z U S A. Polecam, na dole linki w opisie i lecimy z odcinkiem. Większość danych, jakie będę Wam tutaj prezentował, czyli chociażby tych o udziale w rynku czy sprzedaży na poszczególnych rynkach, pochodzą od Felipe Munoza. To jest główny analityk takiej firmy, która się nazywa Jato Dynamics albo Jato Dynamics, jak kto woli. Nie wiem, jak oni się tam do końca właściwie sami identyfikują. Przyczynkiem do tego odcinka jest przygotowana przez Felipe analiza dotycząca rejestracji samochodów w pierwszej połowie tego roku, uwzględniająca sto osiemdziesiąt cztery marki i cały globalnie świat. Więc zanim odpowiemy sobie na pytanie, kto naprawdę musi się dziś bać ekspansji chińskich marek i dlaczego są to Niemcy, proponuję taki szybki wgląd w to, co dzieje się aktualnie na rynkach motoryzacyjnych świata. Przypominam, że mówimy o markach, a nie koncernach i tak na przykład w pierwszej połowie tego roku absolutnym hegemonem pozostaje Toyota z wynikiem czterech milionów siedmiuset dwudziestu pięciu tysięcy rejestracji globalnie. Drugie miejsce Volkswagen, dwa miliony trzysta dwadzieścia tysięcy rejestracji globalnie. Trzecie miejsce Ford, dwa miliony siedemdziesiąt pięć tysięcy rejestracji globalnie. I uwaga, czwarte miejsce tuż za podium B Y D z wynikiem ponad dwóch milionów rejestracji globalnie. I co najważniejsze, zobaczcie, jak wyglądają przyrosty tych rejestracji. Toyota plus sześć procent w skali roku, Volkswagen plus pięć procent w skali roku, Ford minus jeden w skali roku, a Build Your Dream, uwaga, plus trzydzieści jeden procent w skali roku. I uwaga, Felipe zrobił zestawienie piętnastu największych marek. Na dwunastym miejscu pojawiła się marka Geely, czyli w Polsce znana raczej jako Geely, ale czyta się to jako Gili, Gili, Gili. No i Geely Geely ma plus pięćdziesiąt dziewięć procent w skali roku i dziewięćset dziewięćdziesiąt dwa przecinek sześć tysiąca rejestracji. Zanim przejdziemy dalej, zwracam uwagę na pewną oczywistą oczywistość. W biznesie, zwłaszcza motoryzacyjnym, ważne jest nie tylko to, kto kogo, ale też, uwaga, jak długo. Każda z tej piątki czy dziesiątki najlepiej sprzedających się w skali świata marek ma trochę inny pomysł na siebie i inaczej rozkłada akcenty pomiędzy poszczególne części świata. I to jest bardzo ważne w kontekście historycznym, żebyśmy mogli sobie porównać, jak na przykład robili Japończycy i Amerykanie, a jak robili Niemcy i kto na tym wyszedł lepiej. Jeżeli spojrzymy sobie na aktualną strukturę rejestracji, to wygląda na to, że najrozsądniej gospodarują własnymi zasobami Japończycy i Koreańczycy, czyli mam na myśli Hyundai'a i Toyotę, bo jak przeanalizujemy sobie, jak wygląda udział poszczególnych części świata w sprzedaży tych marek, to wygląda to mniej więcej porówno, w sensie Chiny, Europa, Stany Zjednoczone, obszar Indo-Pacyfiku i tak dalej. Można to podsumować w ten sposób, że Toyota czy Hyundai starały się zawsze mniej więcej porówno w różnych częściach świata inwestować, żeby potem zgarniać to do kupy do jednego koszyczka i żeby to jakoś funkcjonowało. Natomiast Niemcy mieli zupełnie inny pomysł na swoje marki motoryzacyjne, bardzo dużo ryzykowali i przez wiele lat wychodzili na tym bardzo dobrze. Tutaj zobaczcie sobie na slajdzie, jak mniej więcej dzisiaj wygląda wielkość rynków motoryzacyjnych na świecie. Gdzie jest Europa, gdzie są Stany Zjednoczone i gdzie są Chiny. I jak szybko rozwijał się chiński rynek od roku dwutysięcznego, gdy sprzedano tam ledwie dwa miliony samochodów. W dwa tysiące dwudziestym roku było to już mniej więcej dwadzieścia pięć milionów samochodów, a dla porównania europejski rynek, zwłaszcza po pandemii, nieustannie od lat dwutysięcznych się cofa. Obecnie do tych topowych wyników brakuje nam prawie czterech do pięciu milionów rejestracji. I trzeba przyznać, że jeszcze w latach osiemdziesiątych Niemcy bardzo dobrze Określili sobie swoje priorytety. Taka Toyota musiała inwestować w różnych częściach świata potężne pieniądze, natomiast Niemcy doszli do wniosku, że być może bez sensu jest rozmieniać się na drobne i wpadli na taki pomysł, że przecież w Chinach jest jeden przecinek cztery miliarda ludzi pod komunistycznym butem, którzy okej, dzisiaj, mówię z perspektywy początku lat dziewięćdziesiątych, jeszcze pieniążków nie mają, ale jednak tam są ukryte gigantyczne możliwości. I uwaga, w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym czwartym roku powstało pierwsze joint venture S A I C Volkswagen. Jeżeli coś mówi Wam nazwa S A I C, tak, to są ci, którzy dzisiaj robią M G. I już w dziewięćdziesiątym pierwszym roku powstało drugie joint venture, czyli F A W Volkswagen. Wtedy to było gigantyczne ryzyko, bo rzeczywiście był kryzys, tam ludzie naprawdę pracowali za miskę ryżu. Ale Niemcy patrzyli na ten rynek przez pryzmat tych półtora miliarda ludzi, którzy kiedyś będą chcieli kupić samochód. To im gigantycznie spracowało, bo przez wszystkie kolejne lata, aż do ubiegłego roku, jak sobie policzymy łączną sprzedaż F A W Volkswagen i S A I C Volkswagen, to właśnie Volkswagen był największym producentem samochodów w Chinach. W tych Chinach, które rozwijały się w tempie dziesięć procent rocznie, mówię o P K B, i w które z poziomu dwóch milionów rejestracji w dwutysięcznym roku aktualnie dochodzą do jakichś trzydziestu ponad milionów, jeżeli wliczymy w to też samochody ciężarowe. A partnerem dzisiejszego odcinka jest najlepsza w Polsce porównywarka ubezpieczeń cen O C i A C, czyli mubi kropka p l. Przypominam, wchodzicie sobie w link na dole. Klikacie, robicie kalkulacje i sprawdzacie, ile możecie zaoszczędzić. Kupujecie polisę i na wasze konto wraca jeszcze legendarne sto złotych cashbacku. I przypominam, że jeżeli ktoś z Was ubezpieczy samochód w Mubi, dostanie też swój prywatny link, który może rozesłać znajomym i jeżeli oni ubezpieczą swoje auto w mubi kropka p l z waszego linka, to na wasze konto wraca jeszcze stówka od każdej zawartej w ten sposób polisy aż do dwudziestu. Klikacie na dole w link do mubi kropka p l, ubezpieczacie samochód, dostajecie cashback, a ja wracam do odcinka. Podsumowując, przez długie lata Volkswagen zgarniał wszystko, co było do zgarnięcia w Chinach. Z jednej strony drenował ten rynek, ale z drugiej niósł też rozwój, bo ci ludzie rzeczywiście mogli sobie wreszcie kupić nowe samochody. I dokładnie tą samą drogą w dwa tysiące pierwszym roku poszło Audi, w dwa tysiące trzecim B M W, a w dwa tysiące piątym Mercedes. Dla porównania pierwsze joint venture Toyoty w Chinach z firmą G A C, czyli G A C, to jest dwa tysiące czwarty rok, czyli jakieś, uwaga, trzydzieści lat po Volkswagenie. Niestety skupienie się Niemców na Chinach jako na głównym rynku eksportowym ma też swoje wady, na przykład taką, że w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku czterdzieści dwa procent wszystkich sprzedanych globalnie Volkswagenów trafiło do Chin i bardzo podobnie było właśnie z Mercedesem, Audi i B M W. W przypadku Mercedesa czterdzieści procent, w przypadku Audi czterdzieści jeden procent, w przypadku B M W trzydzieści siedem. Chińczycy to jest oczywiście bardzo ambitny, zaradny i pracowity naród i przez wiele lat kombinowali, jakby odwrócić te bieguny w motoryzacji, bo zwłaszcza z ich perspektywy, z perspektywy kraju zmotoryzowanego przez Volkswagena, trudno nie zauważyć, że Niemcy, którzy de facto wynaleźli samochód, odcinają od niego kupony od stu lat i na tym opierają swoją gospodarkę. I wiecie, kto im pomógł? Na moje oko zrobił to Elon Musk. W dwa tysiące szóstym roku pojawiła się Tesla Roadster, która zaczęła skupiać uwagę wszystkich wizjonerów na samochodach elektrycznych. Jak zareagowały Chiny? Otóż tak, że w dwa tysiące dziewiątym roku wystartował pierwszy program, który dotował zakup, rejestrację i rozwój samochodów elektrycznych w Chinach. A już w dwa tysiące jedenastym roku pojawił się pierwszy elektryczny samochód B Y D. I tutaj warto dodać, że samo B Y D zaczęło swoją przygodę z motoryzacją ledwie kilka lat wcześniej, bo w dwa tysiące trzecim roku. I idźmy dalej, bo już w dwa tysiące szesnastym roku pojawiły się pierwsze definicje, czy pierwsze koncepcje tak zwanych New Energy Vehicle, czyli tych N E V-ów, czyli samochodów zelektryfikowanych, może nie od razu elektrycznych, ale takich, które wnoszą sposób korzystania z pojazdu na zupełnie inny poziom. dwa tysiące sześć Tesla, dwa tysiące dziewięć dopłaty, dwa tysiące szesnaście definicja N E V i uwaga, dwa tysiące dwadzieścia cztery i dwa tysiące dwadzieścia pięć, gdy sprzedaż tych N E V-ów zbliża się do połowy liczby zarejestrowanych nowych samochodów sprzedawanych w Chinach. Mówiąc krótko, Chińczycy podłapali koncepcję Elona Muska, że trzeba wypierdzielić ten stolik i zmienić koncepcję samochodu jako takiego, tak żeby przez kolejne x lat to nie Niemcy odcinały kupony od motoryzacji, ale właśnie Chińczycy. I tak, macie rację, to jest gigantyczne uproszczenie, ale warto zdawać sobie sprawę, jaki potencjał drzemie w rynku chińskim, jaki potencjał drzemie w Europie i jak rozkładało się to wszystko na osi czasu. Poza tym Chińczycy są w bardzo podobnej sytuacji jak sami Niemcy, bo są trochę w pułapce własnego rynku motoryzacyjnego, narażeni na wszelkie wahania nastrojów czy chociażby załamania gospodarcze. dziewięćdziesiąt dwa procent ogółu zarejestrowanych w ubiegłym roku samochodów B Y D trafiło do Chin. I to pokazuje, że Chińczycy mają ogromne parcie na to, żeby wyjść z tego swojego rynku, z tej matni, która z jednej strony daje gigantyczne zasięgi, daje gigantyczną sprzedaż, no bo dziewięćdziesiąt dwa procent sprzedaży na jednym tylko rynku i już jesteśmy czwarci na świecie, ale z drugiej strony jak coś się wykopyrtnie, będzie znów jakiś kryzys w budowlance na przykład, ludzie w Chinach przestają wydawać pieniądze, to jesteśmy w potrzasku.
Więc nie dziwi zupełnie, że taki właśnie B Y D, taki S A I C czy taki F A F robią teraz wszystko, żeby wyjść poza Chiny, a biorąc pod uwagę obecną sytuację geopolityczną, najłatwiej jest zahaczyć się właśnie w Europie. I okej, z punktu widzenia Chińczyków ta sprzedaż w Europie zawsze będzie marginalna, no bo sorry, tam jest półtora miliarda ludzi, ale to jest gigantyczna wartość dodana dla samych Chińczyków, nie tylko z tego powodu, że mogą sobie już transferować wtedy pieniądze z Europy, czyli nasze od nas do siebie, ale też pokazywać własnym klientom na własnym rynku, zobaczcie, produkujemy te samochody dopiero dwadzieścia czy trzydzieści lat, a już jesteśmy w Europie i tam nas kupują. To jest prestiż, my się nie musimy wstydzić, wy się też nie musicie wstydzić i możecie kupować lepsze chińskie samochody zamiast droższych i gorszych europejskich. I to dokładnie w tej chwili dzieje się w Chinach, bo sprzedaż europejskich marek, czy to są marki popularne typu Volkswagen, czy premium typu Porsche, Mercedes i B M W, spada systematycznie. Mówiąc krótko, na naszych oczach zmieniają się bieguny motoryzacyjne. Kiedyś to Europejczycy szli do Chińczyków robić tam joint venture, nieść tam kaganek oświaty, zarabiać pieniądze i sprzedawać tam samochody, a dzisiaj zaczyna być na odwrót. Chińczycy dzięki dotacjom, dzięki wspieraniu elektromobilności mają taką technologię, której nie muszą się wstydzić, ba, wielu europejskich producentów takiej nie posiada i chcą z nią wejść na zewnątrz. I to oni chcą przynieść do Europy ten kaganek elektrycznej oświaty i w dłuższej perspektywie chcą nas przekonać, że spójrzcie, taki B Y D albo taki Xiaomi jest lepszym samochodem elektrycznym niż, dajmy na to, jakiś wytwór Volkswagena i Stellantisa. A za chwilę nie będzie już w ogóle podziału na samochody spalinowe i elektryczne, więc ten, kto zrobi lepszego elektryka, kto będzie miał technologię baterii, patrz Chiny, przetwarzania litu, metali ziem rzadkich, patrz Chiny i zarządzania energią, patrz Chiny, wygra. I tak jak Niemcy przez kolejne lata będzie odcinać kupony od motoryzacji. Mówiąc krótko, Chińczycy zdecydowali się na elektryki właśnie po to, żeby promować swoją technologię w zasadzie od zera, żeby nie musieć kupować żadnych patentów od Niemców, Francuzów, Amerykanów czy kogo tam jeszcze. Zrobimy se sami takie samochody, że wam kopara opadnie i to się dzieje na przestrzeni ostatnich piętnastu lat. I z takiego czysto ludzkiego punktu widzenia w postępowaniu Chin nie ma oczywiście nic złego. Oni po prostu starają się zająć swoje miejsce odpowiednie dla wielkości narodu i gospodarki, ale to oczywiście nie jest w smak nam, czyli europejskiej motoryzacji, czy szerzej europejskiej gospodarce. A co taki scenariusz oznacza dla Europy? Generalnie, jakby nie patrzył, nic dobrego według najnowszego raportu AlixPartners. Osiem fabryk europejskich w skali najbliższych kilku lat jest do zamknięcia, bo już dzisiaj Jedziemy na pięćdziesięciu pięciu procentach mocy produkcyjnych, a jeżeli Chińczycy chcą rzeczywiście mieć tutaj dziesięć procent udziału w rynku europejskim, to jest właśnie ekwiwalent ośmiu zakładów produkcyjnych, które trzeba by po prostu zutylizować. To oznacza wywalenie na zbity pysk jakichś osiemdziesięciu tysięcy ludzi, a zamknięcie każdego z takich zakładów generuje koszt w wysokości mniej więcej półtora miliarda euro. Tak, Europa znalazła się w pułapce i trzeba zrobić teraz wszystko, żeby zachęcić Chińczyków, żeby nie chcieli do nas importować tych samochodów, tylko budować je tutaj lokalnie, czyli dawać nam zarobić i to my teraz będziemy tanią siłą roboczą, no może nie taką tanią, ale jednak siłą roboczą tylko i wyłącznie dla Chińczyków, a nie odwrotnie. Przy czym to nie jest wcale super scenariusz, bo chińskie fabryki to nie są takie fabryki, do których my jesteśmy przyzwyczajeni z dużym poziomem zatrudnienia, tylko są to fabryki stawiane od podstaw. No i to Chińczycy przodują w tych tak zwanych dark fabrykach, gdzie pracują w zasadzie same roboty przy zgaszonym świetle. Nie twierdzę, że to samo będzie się działo w Europie, ale na pewno jeżeli te fabryki, tak jak teraz się to dzieje chociażby na Węgrzech, będą stawiane od zera, na pewno poziom zatrudnienia będzie dużo niższy niż w analogicznych fabrykach europejskich producentów. A produkcja stracona na poziomie osiemset pięćdziesięciu czy miliona sztuk samochodów w Europie na pewno nie napawa optymizmem zarządów Stellantisa czy Volkswagena. Podsumowując, z perspektywy gościa, który stara się w miarę na bieżąco ogarniać to, co się dzieje, wydaje mi się, że największy lęk przed chińską ekspansją dotyczy w tej chwili europejskich samochodów popularnych, czy też producentów europejskich samochodów popularnych. I oczywiście nie wydaje mi się, żeby w Europie była zagrożona pozycja dominująca absolutnie w tej części świata Volkswagena. Natomiast z punktu widzenia na przykład Stellantisa rzeczywiście nie wygląda to różowo. I tak zarówno Stellantis, czyli marki francuskie i włoskie, jak i niemieckie, mają zdecydowanie powody do obaw, przy czym oczywiście nie jest to jeszcze żadna egzekucja europejskiej motoryzacji, raczej gigantyczna próba sił i nerwów, która faktycznie może się dla nas zakończyć agonią. Na dzisiaj tyle ode mnie, trzymajcie się ciepło i zdrowo, Motoprawda w internecie, pozdrawiam, Paweł Rygas. Mówiąc kolokwialnie, my jako Europa czy dostawcy technologii przez wiele lat dymaliśmy Freda, a teraz Fred wydyma nas.